Cześć, dzisiaj będę rysował dla was e, wszystkie zwierzęta z Króla Lwa z pamięci, challenge i będzie, e, będziecie widzieć, jak rysuję wszystkie z pamięci. Więc e, za, zaczynajmy. No, więc na samym początku e, mamy lwa. O, tutaj taki ogon i grzywa. Jest groźny. O. Więc pierwsze zwierzę, potem mamy zebrę, potem z, potem mamy żyrafę. Okej. Okay. Potem był ten y, zły skurwesyn, lew. Potem był y, gruby świnia. O, on miał taką grzywkę. Posuń się. Okej, i on miał swoją kolegę Timon, Timon i Pumba. I to jest, to jest Tim, Timon. Taki mały on był, więc ja nie wiem, czy mi to szczegółowo. On miał usz. Oj, też miał taką kul. Grzywę. Oj, tutaj miał takie białe. Um, to był oczywiście Simba mały.
Okej. Okay. Są nogi. Tutaj ma, on nie miał chyba grzyw, on miał też taką cool grzywkę. Okej. Jakie? Była małpa. Małpa miała taki... Och, takie coś. Taki... Taki nos miała małpa. I potem były hien, hieny narysuję obok, żeby było wiadomo. One były trzy. Też miały grzywkę. Ej. Bo podobne będą za bardzo. Hieny miały takie centki chyba. I one się tak śmiały. Jej, jej. To są hieny. Nos. Ja się muszę streszczać teraz, bo mi się challenge obejmował na pamięć w godzinę. I mi miejsca nie starczy. Jeszcze jeden, trzy, bo trzy. Okej. I to są hieny. I był jeszcze ptaszor. Mhm, one takie śmieszne. Okej. No więc to są wszystkie zwierzęta z Króla Dwa Lwa na pamięć. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczonka.